Cześć, nazywam się Klara i jestem ósmoklasistką. Podobnie jak Wy, stoję przed wyborem szkoły średniej. Dziś oprowadzę Was po Wojskowych Zakładach Lotniczych Nr 1 S.A., które są liderem branży lotniczej. To właśnie tutaj uczniowie Salezjańskich Szkół Rzemiosł będą mogli odbywać praktyki, a absolwenci będą mieli szansę znaleźć tutaj pracę. Wchodzimy! Za moimi plecami widzicie jeden z najnowocześniejszych hangarów w całej Europie. Ma on powierzchnię większą niż boisko do piłki nożnej. Zajrzyjmy do środka. To właśnie tutaj naprawiane, serwisowane i modernizowane są śmigłowce Sił Zbrojnych RP i innych klientów zagranicznych. Ta maszyna, którą widzicie za mną, to Mi-24. Pracę na niej wykonują m.in. technicy mechanicy, mechatronicy i elektronicy. Tutaj znajduje się nowoczesna lakiernia, gdzie malowane są nie tylko śmigłowce i samoloty typu Cessna, ale również naczepy ciężarówek i mniejsze elementy. Znajdujemy się na wydziale silnikowym. W tym kolory, które widzicie na maszynie obok, pozwalają wykryć mikropęknięcia na elementach silnika. Na koniec muszę Wam jeszcze powiedzieć, że ostatnio Wojskowe Zakłady Lotnicze Nr 1 zostały centrum serwisowym śmigłowców. Oznacza to, że będą teraz serwisować wszystkie śmigłowce latające w polskich siłach zbrojnych. Podjęcie nauki w salezjańskich szkołach rzemiosł na kierunku technik mechanik, mechatronik czy elektronik otwiera przed Wami możliwość pracy w innowacyjnej i nowoczesnej firmie, w której będziecie mogli uczestniczyć w projektach badawczo-rozwojowych. Mam nadzieję, że już wiecie, gdzie chcecie się uczyć i pracować. Trzymajcie się!